Yo elfy, tutaj Olga i pewnie zauważyliście, że coś jest innego, że może wyglądam lepiej albo ładniej, a to dlatego, że nagrywam dzisiaj na pełnoprawnej kamerze, nie na takiej mojej malutkiej, która stoi na monitorze, dlatego, że dzisiaj mamy specjalną okazję, słuchajcie, to jest mój 201 film, brawo, gratulacje! I ogólnie to jest special, czyli fakty o mnie, które miały się pojawić już na 100 tysięcy subskrypcji. I no, nie wyszło, ale spróbujemy dzisiaj, więc słuchajcie, dajcie łapkę w górę koniecznie, jeżeli taki content Wam się podoba, to będę wiedziała, że robić tego więcej oraz jeżeli jeszcze nie jesteś w rodzinie elfów, tam jest dalej przycisk subskrybuj i co? I zaczynamy. Przygotowałam dla Was 30 faktów i jeszcze taką małą zabawę. Jak chcecie, to możecie w komentarzach napisać, które fakty wiedzieliście, a które nie, oraz napisać na przykład 3 fakty o sobie, jeżeli się czujecie z tym komfortowo, to będziemy sobie tak wszyscy rozmawiać o swoich życiach, więc co, teraz naprawdę bez przedłużania zaczynamy. Okej, fakt pierwszy. Jestem osobą strasznie lękliwą i bardzo dużo się stresuję, więc nieświadomie ściskam mięśnie i doszło do tego momentu, że w nocy muszę nosić taką szynę, to wygląda jak plastik, ale to teoretycznie nie jest plastik, który ochrania mi zęby, bo tak nimi zgrzytam, że teoretycznie sobie je zjadam i jak zawsze idę do dentysty, to mówi takie wow, ale masz starte zęby, a to tylko stres i lęki, jej! Okej, fakt drugi, nie mówiłam tego chyba nigdy, ale od dziecka tańczę w różnych zespołach. Moja przygoda z tańcem skończyła się około liceum, ale wcześniej tańczyłam jakieś czacze, hip-hopy, tego typu rzeczy i w sumie strasznie za tym tęsknię. Fakt trzeci, nienawidzę biegać. Tak naprawdę nienawidzę biegać. To jest najgorsza dla mnie tortura, którą można mi kazać robić. Jak byłam w szkole i były, wiecie, takie te okrążenia na ocenę, to jakoś zawsze bolał mnie brzuch i zawsze nie mogłam tego robić. I błagałam WF-istę, żeby po prostu mi odpuścił, wolałam robić kompletnie inne ćwiczenia, bo bieganie to jest najgorsze zło świata. Fakt czwarty. Kiedyś byłam niesamowicie hardkorową k-poperką oraz otaku. W sumie zaczęło się, że byłam najpierw otaku, potem k-poperką. I jak powiem, że było to hardkorowe, to było to niesamowicie hardkorowe. Patrzyłam wszystkie odcinki nowe, jakieś anime, które wyszło, a jeżeli chodzi o K-pop, to dokładnie patrzyłam wszystkie albumy, które również wychodziły nawet od wykonawców, których nie znam. Teraz tak naprawdę przeglądam rzeczy tylko i wyłącznie te, które mnie interesują, czyli zespoły, które lubiłam wcześniej. Pewnie wielu z Was wie, ale moją ulubioną grą jest Dragon Age. To jest tak niesamowita miłość, że przeszłam 3 części kilkakrotnie, szczególnie Inkwizycję, która jest ostatnią częścią, przechodziłam na 10 FPS-ach, czyli ja sobie przechodziłam i moja postać się na przykład zatrzymywała co 5 sekund, ale wiecie co, wciąż na tej grze mam jakoś 100 godzin i nie wiem, jak to się stało. Jeżeli chodzi o inne gry, które lubię, to mam na pewno wiele godzin w Mass Effecta, ze 300 godzin w Overwatchu, co się wstyd trochę przyznać. Horizon Zero Dawn jest świetną grą oraz Final Fantasy XIV to też bardzo dużo czasu tam spędziłam. To może wydać wam się dziwne, ale przed tym jak poznałam Czokleta, nienawidziłam social media, tak bardzo nienawidziłam social media i nie dawałam sobie robić zdjęć tak w ogóle. Na tyle, że jak ktoś mi zrobił zdjęcie ukradkiem, to potrafiłam się niesamowicie wkurzyć i błagać go, żeby usunął to zdjęcie z jego telefonu. A teraz jakoś to się zmieniło, chociaż jeżeli chodzi o robienie mi zdjęć, to Może mi czoklet zrobić 50 i nie będzie mi się żadno podobało. Po prostu kompleksy. Więc możecie się zastanawiać, jak w ogóle czoklet mnie poznał, jeżeli ja nie miałam zdjęć z tamtego okresu. Poznaliśmy się w internecie, a to było moje profilowe. Zapytaj się Czokleta, dlaczego chciał ze mną porozmawiać. Mam dwa ulubione filmy, z czego oba są animowane. Pierwszy to jest Ruchomy Zamek Hauru, a drugi to jest Grobowiec Świetlików i na obu po prostu ryczę rzewnymi łzami, rzeki z oczu płyną. Nawet nie wiem dlaczego, ale one bardzo dla mnie dużo znaczą, więc bardzo Wam polecam, jeżeli jeszcze ich nie oglądaliście. To również może wydawać Wam się dziwne, ale nienawidzę rozpuszczonych włosów i rozpuszczam włosy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy nagrywam oraz robię sobie zdjęcia, a nawet jak montuję, to robię sobie koka, nie wiem, warkocz, cokolwiek, bo jakieś to jest takie strasznie niewygodne, takie ech. Określam siebie jako introwertyk, czyli moim ulubionym zajęciem jest siedzenie pod kocem z przekąskami, jakaś książka, serial. Jak myślę o imprezach, to po prostu mnie mrozi. Ja nie wiem, co ja mam robić na imprezach, tam jest za dużo osób, wszyscy się świetnie bawią, a ja tak siedzę i tak, no powinnam z kimś porozmawiać, ale w sumie nie wiem o czym i wolałabym w sumie pójść do domu i pograć w grę na przykład. Jejku, jak mi jest tutaj źle. Tego pewnie nikt z Was nie wie, ale mam 10 dziurek w uszach, które prawdopodobnie zarosły, ale ja bym chciała je uaktywnić, ponieważ strasznie za nimi tęsknię. Uwielbiam jedzenie, ale jestem super, hiper wybredna, jeżeli chodzi o to, co jem. Szczególnie jeżeli chodzi o porcje. Jestem w stanie zjeść tyle z porcji, a resztę niestety musi dojadać po mnie czoklet. Biedactwo. Jeżeli kogoś interesuje to, czego słucham, to tutaj jest mój Spotify, a tutaj są różne albumy, które uwielbiam słuchać. Bardzo interesuję się psychologią i wszystkim z tym związanym, szczególnie jeżeli chodzi o jakieś zaburzenia psychiczne oraz psychologię społeczną. To jest taki w sumie podstawowy fakt, którego jeszcze Wam nie powiedziałam. Mam dwie starsze siostry, jedna jest starsza o lat 10, druga o 11. Okej, to kolejny fakt o mojej rodzinie. Dyrektorką szkoły, do której chodziłam, była moja mama. I powiem Wam szczerze, że nie polecam trochę tego rozwiązania, chociaż były z tego fajne rzeczy, na przykład mogłam sobie siedzieć w szkole, takiej całkowicie pustej, jak już nikogo nie było i to było takie jednak magiczne, coś było w tym fajnego. Jako dziecko strasznie, ale to strasznie bałam się elektroniki. Na tyle, że jak miałam wirus na moim komputerze, to nie dotykałam go przez miesiąc, aż został on naprawiony, bo bałam się, że jak coś dotknę, to zepsuję i się cały komputer rozleci. Ej, byłam dzieckiem, okej? Moimi ulubionymi przedmiotami w szkole były języki, czyli język polski i angielski. Z angielskim to w ogóle było tak było wspaniale. Lubiłam też w sumie matmę, ale ja popełniałam takie strasznie banalne błędy, czyli zrobiłam jakieś super trudne zadanie, a pomyliłam się 2 plus 2 i wynik wychodził nie ten sam i nauczyciele strasznie się ze mnie śmiali. Ten fakt prawdopodobnie najbardziej rozumieją moi znajomi i on jest taki, że jestem beznadziejna w odpisywaniu na jakiekolwiek wiadomości, które do mnie przyjdą. I to jest na tyle tragiczne, że potrafię odpisać na wiadomość tydzień później, jak ona przyszła, bo Poczekajcie, ja się wytłumaczę, ok? Jak przychodzi powiadomienie, to na przykład ja wtedy coś robię i zapominam o tym, a potem jest mi głupio odpisać i zostawiam to powiadomienie, a potem po 3 dniach stwierdzam, nie no kurczę, no muszę odpisać, przecież to nie może być osoba bez mojej odpowiedzi. I dopiero potem odpisuję i to jest super straszne, przepraszam was wszystkich. Fakt 20, więc jesteśmy prawie przy końcu i ten fakt jest taki, że ja nienawidzę horrorów. Jejku, jak ja niesamowicie nienawidzę horrorów, ale dajcie mi się wytłumaczyć. Wracając do faktu pierwszego, wiemy, że jestem osobą strasznie, ale to strasznie lękliwą i przeżywam dużo stresu, więc jeżeli normalna osoba ma stres na poziomie takim, ja mam na takim, a horror jest na poziomie takim. I problem polega na tym, że jak normalna osoba przeżywa horror, to jest takie wow, ale jest super, a ja nie jestem w stanie tego wytrzymać, bo to jest dla mnie za dużo. Tak samo na filmach akcji. Jeżeli są takie bardzo ostre sceny takiej konkretnej akcji, to dla mnie to jest też za dużo i mi po prostu się strasznie tym stresuje. Więc prawdopodobnie z tego powodu nigdy nie będzie let's playu z horroru na moim kanale, ale przemilczmy to. Moim ulubionym jedzeniem jest makaron, szczególnie z sosem śmietanowym, sushi oraz ciastka. Moimi ulubionymi bajkami z dzieciństwa są Czarodziejka z Księżyca oraz Witch i powiem wam szczerze, że Czarodziejki z Księżyca mi zostały, ale jeżeli ktokolwiek z was pokazałby mi komiks Witch, to prawdopodobnie wiedziałabym, co to tam się działo. Ogólnie miałam wszystkie gazetki Witch oraz te takie tomy, gdzie były tylko komiksy. Wszystkie miałam, przepraszam mamo, prawdopodobnie teraz jak to oglądasz, to sobie przypominasz te czasy, ale Witch było tak niesamowicie dobre. Ten fakt mówiłam ostatnio na live, więc może niektórzy z was wiedzą, ale kiedy miałam 12-13 lat, pojechałam z rodzicami do Zakopanego i rozwaliłam sobie głowę, znaczy rozcięłam przez lustro. I może się wam wytłumaczę, o co chodziło. Pojechaliśmy do pensjonatu, gdzie były dwa łóżka oraz materac, no i miałam wybór, albo śpię na łóżku z moimi rodzicami i na przykład z moją siostrą, albo ogarnę ten materac. I ogarnęłam ten materac, ale tak jakby nie zauważyłam, że jest na nim postawione lustro, więc kiedy go tak jakby otwierałam, bo on był przy ścianie, to to lustro tak jakby, no... Trafiło mnie prosto w czubek głowy. I potem została mi blizna, której strasznie się wstydzę i ja wiem, że blizny są normalne, ale ta blizna jest akurat w tym miejscu, gdzie kończy mi się przedziałek i tak jakby widać, jakby mój przedziałek był super, hiper długi i byłabym prawie łysa, ale nie, to po prostu moja blizna i proszę nie patrzcie się na nią. Moim marzeniem od zawsze było kupno PS4 i nawet zaoszczędziłam na to pieniądze, jednakże okazało się, że coś było nie tak z moim telewizorem, że kompatybilność była nie taka, nieważne. I zatrzymałam te pieniądze, stwierdziłam, okej, nie będę kupować, no bo nie wiadomo, jak to będzie działać. I dopiero moje marzenie spełniło się, kiedy zaczęłam robić YouTube'a i kupiliśmy PS4, aby nagrywać Lego, jeżeli ktokolwiek z was pamięta ten filmik. A od tego czasu przeszłam już parę gier, ale naprawdę polecam wam Horizon Zero Dawn, jeżeli ktoś ma PlayStation 4, a teraz w ogóle wyszło na PC-ta, bardzo, bardzo, bardzo świetna gra, bardzo polecam. Uwielbiam szperać po ciuchlandach, naprawdę uwielbiam i strasznie się cieszę, że ostatnio jest to popularne i nie jest już taka stygma i takie stereotypy, że niby kupujesz w ciuchlandach, tam są rzeczy jakie złe i brzydkie i cuchnące. Wcale nie dam sobie czasami z metkami ciuchlane, są tak wspaniałe, bardzo, bardzo polecam. Dopóki nie poszłam do liceum, byłam wzorową uczennicą. W każdej klasie miałam pasek, chyba skończyłam gimnazjum ze średnią 5, 6, coś takiego, ale potem poszłam do liceum i tak już nie było fajnie. A jak już mówimy o liceum, byłam w klasie biologiczno-chemicznej, ale nie pisałam rozszerzenia z żadnych z tych przedmiotów. Na maturze pisałam rozszerzenie z angielskiego i polskiego. Wiem, że to może być kontrowersyjny fakt, ale nie oglądam polskich youtuberów. Może Dema i jak Paweł włączy pana Klawitera albo Gonciarza, a tak to wszyscy moi ulubieni youtuberzy są z zagranicy i dlatego tak bardzo niesamowicie śmieszą mnie komentarze, które piszą: wow, zgapiłaś od kogoś. I ja takie, od kogo? Co? I potem wchodzę na jego kanał i okazuje się, że taka osoba istnieje. Ale nie zrozumcie mnie źle, ja nie chcę obrazić waszych youtuberów, ja po prostu ich nie oglądam. A w ogóle jeżeli ktoś by chciał propozycję tego, co ja oglądam na zagranicznym YouTubie, to niech napisze w komentarzu, to wyślę mu całą listę. I przedostatni fakt, nie jestem w stanie nauczyć się grać na gitarze. Próbowałam wielokrotnie, ale mam za krótkie palce i po prostu strasznie się męczę. Ostatni fakt jest taki, że uwielbiam cię osobę, która dotrwała do końca. I tak naprawdę gdyby nie wy, gdyby nie elfy, to w ogóle bym nie nagrywała na YouTubie. Znaczy, prawdą jest, że Czoklet mnie do tego tak jakby zaprosił, ale gdyby nie wy, gdyby nie komentarze, gdyby nie jakieś właśnie interakcje z wami, to przestałabym po miesiącu, bo no bo po co, nie? Po co nagrywać w eter i tak jakby, no jesteście dla mnie super ważni, to tyle. I to będzie wiadomość tylko dla osób, które tutaj dotrwały, więc może nie będzie aż tyle ich osób. Więc co, już po faktach. Mam nadzieję, że wam się podobało, że napiszecie w komentarzach, które fakty wiedzieliście, które nie wiedzieliście, a może jakiś fakt o sobie. I co, ja się z wami żegnam i do kolejnego, do zobaczenia. Cześć!